Punkt szósty. Sprawozdanie wójta gminy z działalności oraz wykonania uchwał w okresie międzysesyjnym. Punkt siódmy. Sprawozdanie przewodniczących poszczególnych komisji Rady Gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt ósmy. Projekt uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Poświętne na lata 2022-2030. Punkt dziewiąty. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2022 rok. Punkt dziesiąty. Projekt uchwały w sprawie ustalenia wykazu wydatków budżetu gminy Poświętne, które nie wygasają z upływem roku budżetowego 2022. Punkt 11. Projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie przez gminę Poświętne umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego. Punkt 12. Projekt uchwały zmieniający uchwałę nr 40 324 2022 Rady Gminy Poświętne z dnia 11 października 2022 roku w sprawie przyjęcia regulaminu dostarczania wody na teren gminy Poświętne. Punkt 13. Wolne wnioski i zapytania. Punkt 14. Zamknięcie obrad. Proszę, słucham, kto ma uwagi do projektu porządku obrad. Nie widzę. W takim razie przystąpimy do przyjęcia porządku. Proszę przygotować głosowanie. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano 13 głosów. 13 głosów za przyjęciem porządku obrad. Przystępujemy do realizacji porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z 42. sesji Rady Gminy. Zostały protokoły z 42, 43 i 44 przesłane Państwu. Proszę bardzo, teraz omawiamy 42. sesję. Czy są jakieś uwagi co do protokołu? Proszę, radny Skonieczny.
Witam Państwa. Mam prośbę do Pani Moniki, żeby tak jak wcześniej dołączyła Pani głosowanie, dobrze? Jeśli można mailem dołączyć do tego protokołu. Dziękuję.
Czy jeszcze są jakieś uwagi? Nie widzę. W takim razie proszę przygotować głosowanie na przyjęcie protokołu z 42. sesji Rady Gminy. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu 42. sesji Rady Gminy? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Dano 13 głosów, 12 głosów za, 1 głos przeciw. Protokół 42. sesji Rady Gminy został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu z 43. sesji Rady Gminy. Proszę, czy ktoś z Państwa zgłasza jakieś uwagi co do protokołu? Nie widzę. Proszę w takim razie przygotować głosowanie nad przyjęciem protokołu 43. sesji Rady Gminy. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? No trudno. Oddano 13 głosów. 11 głosów za, 1 wstrzymujący, 1 przeciw. Protokół z 43. sesji Rady Gminy został przyjęty. Przechodzimy do punktu piątego. Przyjęcie protokołu z 44. sesji Rady Gminy. Proszę, kto z Państwa radnych ma uwagi co do tego protokołu? Nie widzę. Proszę przygotować w takim razie głosowanie nad przyjęciem protokołu z 44. sesji Rady Gminy.
Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Dano 13 głosów, 12 głosów za i jeden głos wstrzymujący. Protokół 44. sesji Rady Gminy został przyjęty przez Radę. Przechodzimy do punktu szóstego. Sprawozdanie wójta gminy z działalności oraz wykonania uchwał w okresie międzysesyjnym. Proszę bardzo.
Witam Państwa serdecznie. Sprawozdanie za okres od 30 listopada do 21 grudnia 2022 roku. Przygotowanie uchwał na obecną sesję Rady Gminy. Przeprowadzenie postępowania o udzielenie zamówienia publicznego na odbieranie i zagospodarowanie odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości z PSZOK, Urzędu Gminy, placówek szkolno-przedszkolnych, Gminnego Żłobka w Poświętnem, OSP oraz odbiór nieczystości płynnych z placówek szkolno-przedszkolnych oraz Urzędu Gminy w Poświętnem. Podpisanie umów na świadczenie usługi inspektora ochrony danych w jednostkach organizacyjnych Gminy Poświętne oraz instytucjach kultury, opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej sieci wodociągowej wraz z przyłączami wodociągowymi dla części miejscowości Cygów, najem nieruchomości w Nowych Lędrzajach w celu postawienia na niej paczkomatu przez firmę InPost. Uzyskanie dofinansowania 784 836 zł dofinansowania do komunikacji gminnej na 2023 rok z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych. Złożenie wniosku o dofinansowanie na adaptację budynku przy zespole szkolno-przedszkolnym w Nowych Lędrzajach na potrzeby stworzenia przedszkola. Kwota wnioskowanej dotacji w ramach programu Mazowsze dla Równomiernego Rozwoju jest to 2 miliony złotych, to jest 60% kosztów całkowitego kosztu inwestycji. Ogłoszenie konkursu na wolne stanowisko dyrektora Gminnego Centrum Kultury w Poświętnem oraz stanowisko dyrektora Gminnej Biblioteki Publicznej w Poświętnem. Organizacja treningu obronnego z udziałem Policji, Gminnego Centrum Zarządzania Kryzysowego, instruktorów ochrony ludności, kadry nauczycielskiej i sołtysów. Organizacja spotkania informacyjnego w sprawie programu Czyste Powietrze, organizacja imprez gminnych, jarmarku bożonarodzeniowego, uroczystości z okazji 50-lecia i 60-lecia zawarcia Związku Małżeńskiego, nadzór nad realizacją Funduszu Sołeckiego, rozbudową gminnej sieci wodociągowej, modernizacją dróg, preferencyjną sprzedażą węgla, zimowego utrzymania dróg, udział w komisjach Rady, spotkaniach opłatkowych, bieżące rozpatrywanie spraw i wniosków. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę, radny Skonieczny.
Chciałem tutaj zwrócić się do pana wójta. Miałem okazję uczestniczyć 10 grudnia w uroczystości związanej z kiermaszem i różnymi wydarzeniami. Tu chciałem pogratulować dyrekcji Gminnego Centrum Kultury i zaangażowania różnych instytucji, kół i osób. Bardzo, bardzo dziękuję, że taka uroczystość się odbyła, takie wydarzenie.
Proszę, kto jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam w takim razie dyskusję. Przechodzimy do następnego punktu. Punkt 7. Sprawozdanie przewodniczących poszczególnych komisji Rady Gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Poproszę przewodniczącą Komisji Rewizyjnej, panią radną Kacińską.
Dzień dobry, witam Państwa. Komisja rewizyjna odbyła się 14 grudnia. Głównie na tej komisji przyjęliśmy plan pracy na 2023 rok. Poza tym przeglądaliśmy stan realizacji funduszu sołeckiego, przypatrywaliśmy się, kontrolowaliśmy umowy zawarte przez gminę Poświętne. I to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej. Poproszę teraz przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, pana radnego Rozbickiego.
Dzień dobry wszystkim. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji w okresie międzysesyjnym spotkała się jeden raz w dniu 25 listopada. Na komisji został rozpatrzony wniosek, który wpłynął od mieszkanki Międzylesia, miejscowości Międzylesie. Wniosek dotyczył najmu lokalu mieszkaniowego zasobów gminy Poświętne. I zajmowała się komisja sprawą tych projektów.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu. Poproszę teraz przewodniczącego Komisji Budżetu, Finansów, Inwestycji i Rozwoju, pana radnego Skoniecznego.
Witam ponownie. Komisja Budżetu, Finansów, Inwestycji i Rozwoju spotkała się raz w wczorajszym dniu. Omawialiśmy projekty na najbliższą sesję. Zatwierdziliśmy plan pracy komisji i też opiniowaliśmy budżet na rok 2023 i wieloletnią prognozę finansową na lata 2020-2030. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Poproszę teraz przewodniczącą Komisji Oświaty, Kultury, Sportu, Zdrowia i Spraw Socjalnych, panią radną Nagraba.
Witam wszystkich serdecznie. Iwona Nagraba. Komisja Oświaty, Kultury, Sportu, Zdrowia i Spraw Socjalnych spotkała się 17 listopada. Omawialiśmy głównie wniosek pana Sławomira Rosłona odnośnie Elewacji i termomodernizacji budynków publicznych. Rozmawialiśmy również o sprawach bieżących, co się dzieje w oświacie i rozpatrywaliśmy też sprawy bieżące. Dziękuję.
Dziękuję Pani Przewodniczącej. Proszę teraz Przewodniczącego Komisji Bezpieczeństwa Ładu Porządku Publicznego, Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Gospodarki Komunalnej, Pana Radnego Podleć.
Witam Państwa. Komisja w okresie międzysesyjnym nie spotykała się.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 8. Projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Poświętne lata 2022-2030, druk nr 304. Otrzymali Państwo w wersji pierwotnej najpierw ten projekt uchwały, następnie w dniu, zdaje się, wczorajszym została przesłana tekst jednolity z autopoprawką Państwu. Omawialiśmy, tak jak tutaj wspomniał Pan Przewodniczący wczoraj na komisji już ten temat. Poproszę Panią Skarbnik o krótkie przybliżenie projektu uchwały i również to, co tam wiąże się z autopoprawką. Proszę radny Rosman.
Bo tak, wczoraj otrzymaliśmy maila z autopoprawkami, tylko dwa razy jest ten sam załącznik. I tam, co jest WPF, to jest autopoprawka budżetowa. Nie dostaliśmy załącznika odnośnie WPF. Także ja nie wiem, czy mamy głosować.
Pani Niko, jak tam sytuacja była?
Nie wiem, to możemy czekać.
W związku z tym może zróbmy w ten sposób, że może nie to, że 5 minut, może ja bym poprosił, żeby pani skarbnik dokładniej omówiła tą autopoprawkę, prawda? Bo wiadomo, że dostaliśmy wszyscy ten tekst pierwotny. Żeby skupić się na tej autopoprawce, żeby dokładniej ją omówić. Czy to będzie wystarczające dla Państwa, czy chcą Państwo otrzymać ją na maila teraz przesłanie, czy...
No ja bym wolał widzieć, tak?
Dobrze, w takim razie 10 minut przerwy i przystąpimy dalej do realizacji naszych powinien.